Co zaliczacie w swojej firmie do asetów? Jaki macie proces? Wiecie w ogóle, jaka jest definicja asetu, czyli aktywów stałych w firmie? Ostatnio patrzyłem na listę asetów w balance sheet jednego biznesu i chwyciłem się za głowę. Były tam między innymi zarejestrowane kabelki do ładowania telefonu za 8 funtów. Wyobraźcie sobie zatem, że jesteście inwestorami i kupujecie pewien biznes. Po jego kupnie patrzycie, co ten biznes posiada, a tam kubeczek z prosiaczkiem i kabelek do telefonu, które nie mają tak naprawdę dla Was jako inwestorów żadnej wartości. Miałem taką klientkę jakieś 2 lata temu, która zajmowała się pszczelarstwem i chciała sprzedać swój biznes. Jej asetami były między innymi ule, ale również i pszczoły. No i problem był taki, że pszczół nie da się policzyć, to pierwsza rzecz. Nie da się ich też kontrolować, ale też taki aset musi z definicji dawać jakąś długotrwałą wartość biznesowi. Jak zatem wycenić pszczoły? Jeśli jedną z zasad jest, że aset musi mieć żywotność przynajmniej jednego roku, to pszczół, które żyją średnio 40 dni, nie możemy zaliczyć do asetów. Dodatkowo nie da się ich policzyć, nie da się ich kontrolować, ale królowe żyją już do 5 lat i łatwiej je policzyć, aniżeli pracujące pszczoły. Zatem w tym wypadku do wartości uli, które klientka chciała sprzedać, doliczyliśmy również wartość każdej królowej. Pamiętajcie więc, że jeśli kupujecie jakieś aktywa, to nie wpisujcie ich na listę asetów bezmyślnie, lecz oceńcie, czy miałyby one faktycznie wartość dla inwestora kupującego wasz biznes, że wartość tego asetu da się ocenić i że jego żywotność ma przynajmniej jeden rok. W przeciwnym wypadku wrzućcie takie zakupy po prostu w koszty operacyjne. To wszystko w tym wideo. Jeśli macie jakieś pomysły na kolejne, to piszcie proszę w komentarzach. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia. Cześć.